Co zrobić, gdy okazuje się, że zakupiony przez nas samochód jest zepsuty lub ujawniły się w nim wady ukryte? Jakie mamy uprawnienia i czy możemy żądać zwrotu pieniędzy? Jakie prawa ma sprzedawca? Na te i inne pytania odpowiem w tym odcinku. Problem naszego zepsutego samochodu omówię na przykładzie, gdzie sprzedawcą jest firma, na przykład komis lub salon, a kupującym Jan Kowalski jako osoba prywatna. Jest to szczególny układ, w którym zastosowanie znajdują przepisy dotyczące praw konsumentów. A więc kilka dni po zakupie naszego samochodu okazuje się, że ma on zepsuty silnik. Rozgoryczeni zaczynamy się zastanawiać, co robić w takiej sytuacji. Najprościej mówiąc, trzeba złożyć reklamację. Innymi słowy, należy zgłosić sprzedawcy nasze żądania. A żądaniami tymi są m.in. naprawa lub wymiana auta, zwrot pieniędzy, czyli innymi słowy odstąpienie od umowy lub obniżenie ceny. Jeśli nasz nowo kupiony samochód ma wady, możemy żądać jego naprawy lub wymiany. Jeśli w ogóle pierwszy raz zgłaszamy reklamację, to ruch jest po stronie sprzedawcy. Sprzedawca bowiem może niezwłocznie i bez nadmiernych niedogodności naprawić lub wymienić nasz pojazd, choćbyśmy sami żądali na przykład zwrotu pieniędzy. Dopiero jeśli jego naprawa albo wymiana będzie nieskuteczna lub w ogóle do niej nie dojdzie, możemy skorzystać z dalszych uprawnień, takich jak odstąpienie od umowy lub żądanie obniżenia ceny. Abyśmy mogli odstąpić od umowy i żądać zwrotu pieniędzy, wada musi być istotna. Wada istotna to wada mająca kluczowe znaczenie dla przeznaczenia naszego pojazdu. O wadzie istotnej będzie można powiedzieć na przykład w sytuacji, kiedy nasz samochód nie odpala, nie jeździ i tym podobne. Odstąpienie powoduje, że powinniśmy oddać sprzedawcy auto, zaś on powinien oddać nam pieniądze. W razie odstąpienia możemy dochodzić również odszkodowania, czyli na przykład kosztów opinii rzeczoznawcy, którego wynajęliśmy do naszej sprawy. Żądanie obniżenia ceny powoduje, że auto zostaje u nas, zaś sprzedawca powinien oddać nam tylko część zapłaconych pieniędzy. Polega to na porównaniu wartości pojazdu z wykrytymi wadami do wartości pojazdu bez wad. Tę różnicę stanowi właśnie kwota do obniżenia. Najlepiej zgłaszać takie żądanie jeszcze przed dokonaniem napraw u innego fachowca. Przedstawione zagadnienia to oczywiście najprostszy zarys przysługujących nam uprawnień reklamacyjnych. Należy je zgłaszać pisemnie w ciągu 2 lat od zakupu. Jeśli w terminie 14 dni sprzedawca nie ustosunkuje się do naszej reklamacji, uznaje się, że ją zaakceptował. Uprawnień, o których mowa, nie da się wyłączyć. Obowiązują one nawet, gdyby w umowie było napisane, że strony zgadzają się na ich niestosowanie. Zwykle sprzedawca kwestionuje naszą reklamację, a czasem próbuje grać na czas. Dochodzenie roszczeń nie zabrania nam używania pojazdu, jednak powinniśmy udokumentować wszelkie naprawy i poniesione koszty. Kontakt z naszym sprzedawcą powinien być sformalizowany. Nie załatwiajmy niczego na gębę, bowiem później mogą być problemy z udowodnieniem, jak naprawdę było.
Dziękuję za uwagę. Zapraszam do oglądania moich pozostałych filmików na kanale Edukacja Prawna, a także do zapoznania się z artykułami na moim prawniczym blogu. Do zobaczenia!